Witajcie kochani w trzecim odcinku kariery naszej reprezentacji Polski. Dzisiejszy film będzie troszeczkę inny, no bo jak tutaj e, przeczytałem wasze komentarze, jednak większość z was za tym jest, to, jest za tym, aby te mecze towarzyskie, o których wspominałem w zeszłym odcinku, rozgrywać. Zatem przypomnę, że dzisiaj zagramy z Katarem, Kostaryką i w marcu z Ekwadorem oraz ze Szwajcarią. No te marcowe potyczki będą zdecydowanie cięższe, więc w tych, no, chciałem już powiedzieć w dzisiejszych, ale w dzisiejszym odcinku zagramy te wszystkie mecze. No oczywiście je potnę, żeby ten odcinek nie trwał zbyt długo. Jak chodzi o nasz zespół, no to patrząc na to, że w poprzednim odcinku Arek Milik strzelił bramkę po zameldowaniu się na boisku, no to uznałem, że być może warto mu dać szansę. No i tak w teorii prezentowałby się nasz najmocniejszy skład. Zalewskiego dałem na prawą stronę, no bo Kamiński też z dobrej strony się pokazał. Nie mamy tutaj S P O, no bo narzekałem, że nie mamy rezerwowego S P O za Szymańskiego, więc spróbujemy, żeby w tym odcinku pograł sobie stricte w środku pola, a nie na S P O. Też były jakieś komentarze, żeby na przykład Kozubalo, Kozubalowi dać szansę, więc damy, potestujemy też naszych napastników, ogólnie nie mamy ich zbyt dużo, no ale niech tutaj sobie wejdzie Krzysiu Piątek. Na prawą obronę Gumny, no chciałem powiedzieć, że młody <laughs> zawodnik, no ale on ma dwadzieścia siedem lat. Damy też Kiwiora na środkową obronę i Karbownika na lewą, no i może żeby Grabara nie bronił, damy może Skorupskiemu, no bo on niedawno został wygryziony przez Grabarę, jak chodzi o wyjściową jedenastkę. Mam tutaj jeszcze Kozłowskiego powołanego, więc może się pojawi. Może dam, odpuścimy Lewandowskiemu i Zielińskiemu, a może Moderowi, chociaż Moder też już dobił do złotej karty, więc fajnie byłoby go, kurczę, wykorzystać. Yy, i żeby jednak była ta trójka środkowych pomocników. No nie wiem, zobaczymy jak to będzie wyglądać. Oczywiście też trzeba zmienić kapitana, chociaż tutaj... A dobra, niech Bednarek ma, no bo nie ma Roberta Lewandowskiego. Może za Bednarka niech wejdzie sobie też Skrzypczak, bo też nie grał. Dobra, no takim składem wyjdziemy na pierwszy mecz i to będzie bodajże z Katarem. A, Skrzypczak dostał opaskę kapitana za Bednarka, to niech Milik dostanie. O, niech Milik będzie kapitanem w tym meczu. A, jeszcze numery miałem pozmieniać, no dobra, zrobię to później. Też tam były takie propozy- taka była propozycja, żeby no ustawiać te numery tam od jeden do dwudziestu sześciu. Jest to oczywiście logiczne, ale to dopiero w momencie, w momencie jak będzie jakiś turniej, no bo co powołanie, nie będę tego robić. Zobaczmy, Kamiński tutaj już z Karbownikiem, dośrodkowanie, no niestety nic z tego nie wyszło. Ogólnie no to starałem się za bardzo nie montować tego filmu, tych filmów, żebyście mieli je codziennie, po prostu nagrywam i wrzucam, mam nadzieję, że taka forma przypada wam do gustu, tym bardziej, że no staram się ten cały, że tak powiem, czas antenowy poświęcić na to, żeby coś w miarę ciekawego powiedzieć, no ale no też uznałem, że nie ma sensu, żebym przez cztery dni wam pokazywał mecze z takimi no zespołami w zasadzie o nic. No wiadomo, jak będą kwalifikacje, no to będzie zupełnie inna sytuacja. No póki co ten Katar No jakoś się za bardzo nie kwapi, żeby nas zaatakować. Mamy już dwudziestą pierwszą minutę. Chociaż może tu być niebezpiecznie. Skrzypczak! Oj, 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 prawie popełnił błąd. No Arek Milik to raczej nie jest skrzydłowy, chociaż dobrze się tu utrzymuje przy piłce. Kozubal! Pierwszy celny strzał reprezentacji Polski, no niestety łatwo obroniony przez golkipera Kataru. O, uwaga, Muntari Skrzypczak tutaj zostawił dużo miejsca napastnikowi Kataru. No póki co wydaje mi się, że Skrzypczak no tak troszeczkę nie za bardzo nam tutaj, że tak powiem, pomaga. Dajmy Kozłowskiego, Skrzypczaka zamieńmy za na przykład Wieteskę. Zalewski, może tutaj Frankowski. No i może niech wejdzie Roberto Lewandowski, tylko jak zrobić, żeby tą opaskę przejął? Chyba musi z powrotem Piątek. Nie, no, nie no, Wieteska dostaje opaskę kapitana, co jest grane? Dobra, niech Wieteska będzie kapitanem. Milik Lewandowski, powrót duetu po latach. Kozłowski, Robert Lewandowski dobrze pojawił się w tym meczu. No i tutaj mamy Kamińskiego, zejście do środka. Kamiński, aj, zablokował w ostatnim momencie. No już dobija nam dziewięćdziesiąta minuta i prawdopodobnie wynikiem bezbramkowym zakończy się to spotkanie. No w tej serii, co prawda to jest dopiero trzeci mecz, ale no zdecydowanie najgorszy, ale może tutaj coś się jeszcze urodzi. No niestety sędzia nie pozwolił, zero do zera z Katarem. No eksperymentowaliśmy ze składem, eksperymentowaliśmy z formacją. Od tego właśnie są mecze towarzyskie. Szkoda, że tutaj w ogóle jej nie wziął pod uwagę, żeby jakaś, nie wiem, Liga Narodów była czy coś, no ale czego się spodziewać po reniferach z Kanady. Dobra, przechodzimy do drugiego meczu. No powiem tak, no ten Szymański... Kurczę, w tym środku pola nie za bardzo chyba. Wejdzie sobie Zieliński, przetestujemy dosyć mocny środek pola. Moder Zieliński, no Moder, warto wykorzystać tę jego złotą kartę. Piątek nie za bardzo nam się tutaj spisał. Damy jeszcze odsapnąć Robertowi Lewandowskiemu i niech wejdzie sobie e, Świderski. Może Grosickiemu damy szansę. W sensie Grosicki jeszcze nie grał w tej naszej serii, więc niech ma. Matty Cash wiadomo, że jest dobry. Ten Kozubal jest młody, może się rozwinąć. Kozłowski również. Wiecie co? Damy go na ławkę rezerwowych. E, za Skrzypczaka nie mam tutaj nikogo innego. Wieteska dostanie. Matty Cash za Gumnego, Karbownik, Kiwior. Dobra, na razie niech tak zostanie. Takim składem wychodzimy na mecz z Kostaryką, z czego mnie pamięć nie myli. Dokładnie. I znowu gramy u siebie, znowu gramy w Warszawie, albo w Chorzowie, albo nie wiem, w Krakowie, jakimś innym może miejscu. Chociaż chyba dawno meczu żadnego reprezentacji Polski na innym stadionie niż w Warszawie czy w Chorzowie chyba nie było, co? Takie mam wrażenie. Dobra, Zalewski znowu spróbował z pierwszej piłki dośrodkować, jak w meczu z Rosją. No ta akcja, ten gol Lewandowskiego będzie przeze mnie wspominana przez bardzo długo. No Matty Cash, tak jest, Matty Cash, aj, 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 blisko było. Milik dobrze się utrzymuje. Nie no, Milik nie gra źle, tym bardziej, że teraz jest strzał! Ohoho, mógł zaskoczyć golkipera Kostaryki. No i uwaga teraz, Aguilera, oj, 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 Ugarte, ależ to zrobił łatwo, ależ to zrobił.
Przegrywamy u siebie jeden do zera z Kostaryką. Ale też mam takie wrażenie, że kurczę, ten strzał, okej, był groźny, ale Skorupski może mógł się troszeczkę lepiej wykazać. Zieliński, dobrze się tutaj utrzymuje Zieliński, ależ akcja Arkadiuszo! I mamy szybkie wyrównanie, kochani, jeden do jednego, Arkadiusz Milik. Kolejny gol w tym, w tej naszej serii reprezentacją Polski. Ale naprawdę tutaj trzeba pochwalić Zielińskiego za te utrzymanie się przy piłce, ale też za wypatrzenie Arkadiusza Milika, który miał naprawdę sporo miejsca. No chyba trzeba będzie jednak przetestować ten duet Lewandowski-Milik. Zalewski, Zalewski. Okej, ale ta piłka przepuszczona, ale tu Zieliński ładnie zagrał do Zalewskiego, ależ akcja reprezentacji Polski! Ależ to jest gol, ależ to jest akcja! dwa do jednego, Karol Świderski, pięćdziesiąta trzecia minuta. No szczerze nie sądziłem, że to wyjdzie, ale Zalewski kole- z kolejnym dobrym dośrodkowaniem w tej serii. Fajnie, że Świderski wygrał pojedynek główkowy, a w ogóle on ma styl gry plus, potężne główki, no dobrze wiedzieć, nie wiedziałem o tym. Zieliński, aj, stracił w bardzo niebezpiecznym miejscu, uwaga, bo to może być akcja na dwa do dwóch, Alcocer, zagranie do kartę, kurde, dwa do dwóch, no mogliśmy się wystrzec tej bramki, szkoda, sześćdziesiąta trzecia minuta. Milika zdejmiemy, bo jest troszeczkę bardziej zmęczony, Zieliński wejdzie sobie tutaj, może Kozłowski z Kozubalem, niech będzie. Eee, damy Kamińskiego, okej. Kogo by tu jeszcze dać? Skrzypczaka się już boję. <laughs> Może niech będzie... Niech będzie Frankowski za Zalewskiego. Świderski, zagranie w kierunku Frankowskiego, ten odegra Świderskiemu, Robert Lewandowski, aj, jakim cudem tu nie ma trzy dwa. Oj, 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 jak tutaj się dużo miejsca zrobiło, ale w doliczonym czasie gry Skorupski interweniuje i być może ratuje nam remis. Mówię być może, no bo mamy tutaj jeszcze rzut rożny dla Kostaryki. Uwaga, Karbownik, mamy jeszcze chyba troszeczkę czasu, ale piłkę dostał Świderski, on nie jest najszybszy i też był zmęczony. No sędzia zakończył to spotkanie towarzyskie z Kostaryką, które już pod względem widowiska wyglądało chyba zdecydowanie lepiej niż to yy, ta potyczka z Katarem. No ale mimo wszystko, no nie wygrywamy. No ale mamy jakieś chyba wnioski po tych dwóch meczach. Przechodzimy do meczów marcowych towarzyskich. Dobrze, kochani, ja już przesymulowałem do tego marca dwa ostatnie mecze, dwa ostatnie sprawdziany przed Mistrzostwami Świata, które nam się tutaj jeszcze nie wczytały, ale w tym odcinku poznacie i zresztą ja sam też poznam naszą grupę mm, Na tym właśnie mundialu. Jak chodzi o zmiany, uznałem, mimo że Arkadiusz Milik ma naprawdę spoko formę, no to jednak trzeba powrócić do tej formacji z S P O. I jako rezerwowego, rezerwowego S P O chciałbym przetestować Urbańskiego, no bo on na tym, na tej S P O po-, pozycji potrafi grać. E, ten dribbling ma naprawdę spoko, więc jako taki rezerwowy zawodnik może być całkiem niezły. E, kogo byśmy tutaj chcieli jeszcze być może przetestować? Slisza. No bo my nie gramy na S P D, ale on ma, kochani, siedemdziesiąt pięć oceny ogólnej, jest złotą kartą, my jesteśmy reprezentacją Polski, my nie możemy po prostu, e, wybrzydzać. E, musiałem od nowa, że tak powiem, zaakceptować ofertę z naszej reprezentacji. Normalnie bym Bielika nie powołał, ale skoro już tu jest, no to damy mu szansę. E, Frankowski zagra sobie na prawej obronie, no bo tutaj dawałem albo Kasza, albo Gumnego. Aha, no bo Gumnego nie sprowadziłem za Bielika, dobra, teraz wszystko jasne. Kiwior też sobie zagra jako lewy obrońca, bo mimo wszystko Karbownik troszeczkę odstaje overallem. Mm, e, Skorupski mnie troszeczkę nie przekonał w tamtych dwóch meczach, więc damy szansę Bułce. No i takim troszeczkę może bardziej... A kurczę, żadnego bocznego pomocnika też nie sprowadziłem, a to też dlatego, bo Frankowski tu jest. No dobra, mamy tutaj takie pewne dziury, e, które być może warto załatać. Czy Robert Lewandowski? Damy mu jeszcze szansę. Wejdzie sobie Arkadiusz Milik. Wiem, że trochę go forsuje, ale ma siedemdziesiąt osiem overalla. E, okej, takim składem wyjdziemy na Ekwador. Na mecz ostatni towarzyski ze, ze Szwajcarią wyjdę takim składem, jakim chciałbym wyjść na Mistrzostwa Świata dwa tysiące dwudziestego szóstego. Zatem zapraszam do oglądania tego trzeciego sprawdzianu. Teraz nas troszeczkę daleko wywiało, no bo nie gramy w Polsce, a gramy w Ekwadorze. Zatem no z pewnością daleka podróż, no ale nie, no chyba nasi dadzą, dadzą sobie radę. Jakiś jetlag może wejdzie, chociaż tutaj Zalewski już naprawdę dobrze walczy. Chyba rzeczywiście tak zrobię, że na prawej będzie Zalewski, na lewej będzie pan Kamiński, Bielik. Savarino, ależ tutaj podanie do Padrona. No i tutaj Frankowski odpuścił, to nie jest dobry znak. Bielik tutaj walczy. No ale za bardzo powalczył. Mamy rzut karny dla Ekwadoru. Totalnie niepotrzebne. Tutaj u-, użył zbyt dużo siły niestety Krystian Bielik. No i czy Bułka obroni rzut karny? Cadiz czy Bułka? Zobaczmy w środek, w środek, w środek. Przegrywamy. I to nie z Ekwadorem, a z Wenezuelą. Teraz dopiero się zorientowałem. No dobra, kurde. No i dobrze, Slisz, strzał. Uuu, no był jakiś potencjał w tym strzale. No ale niestety nad poprzeczką.
O, jaka niefortunna interwencja, ale na szczęście Kiwior dobiegł. Ach, nie udało mi się tym Bielikiem tutaj zainterweniować dobrze. No i teraz jest niebezpieczna akcja, ale Kędziora, Kędziora solidnie gra na tej środkowej obronie, dobrze się ustawia, dobrze czyta grę, zatem no może tutaj coś z tego e, zawodnika będzie, że tak powiem, na tej środkowej obronie. Dobra, Urbański. Urwa, wiem, że ja prowadzę tym piłkarzem, ale no nie podoba mi się ten Urbański, nie podoba mi się. Może w tym meczu, może gościu czuje zbyt dużą presję, nie wiem, ale tutaj Slisz, no mogło być lepsze podanie, mogło być lepsze, no. Bielik świetnie interweniuje, no i teraz Urbański. Ach, nie do końca tak chciałem zagrać, chociaż Kiwior, co tutaj teraz zagrał do Kamińskiego, Kuba Kamiński, ale ten strzał, ten strzał tragiczny. Moder, czy ktoś to zamknie Kędziora? Gratelol, czy jak on się nazywa, broni. Trzeci rzut rożny z rzędu, zobaczmy, Sebastian Szymański, Seba, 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 Szymański, Seba utrzymuje się. No, zablokował uderzenie Kędziora. Tutaj jeszcze Kiwior, piłka na lewej nodze! <laughs> Haha, Kuba Kiwior, co za gol! Co za gol! Co za gol! No, ten strzał miał dużo miejsca Kuba Kiwior, piłeczka na lewej nodze, no ale to jest środkowy obrońca slash lewy, no i taką bramę zapakować, no po nim najmniej się chyba tego spodziewaliśmy, no, dobra, nie najmniej, ale mimo wszystko cieszy ta bramka, bo naprawdę jest super. Uwaga, Wenezuela tutaj chce wygrać ten mecz towarzyski, pytanie, czy oni w ogóle grają na Mistrzostwach Świata. Kędziora zderzył się z Kiwiorem, no ale niestety nic się nie wydarzyło. No mamy dziewięćdziesiątą drugą minutę, trzecią w zasadzie, więc też więcej w tym meczu się nie wydarzy. Trzeci mecz, trzeci remis, no średnio, średnio wam powiem, ale teraz mecz ze Szwajcarią, który nas czeka, zagramy e, składem, który no chciałbym, żeby wyszedł w pierwszym meczu mundialu. Zobaczymy, jak sobie poradzi. Kuba Kiwior, no bohaterem Polski w tym meczu, no świetna bramka. Taki skład jest ustawiony z Wenezueli, przenosimy się do Szwajcarii. No nie ma co, z tych wszystkich naszych rywalów, no nie ma co, z tych wszystkich naszych rywali, z którymi mierzymy się przed Mistrzostwami Świata, no to Szwajcaria jest zdecydowanie najpoważniejszym kandydatem. No mają tutaj szwajcarską parówę na prawej obronie. Szymański, ciekawie. Zalewski, podłącza się Matty Cash do ataku. Uwaga, on potrafi wykończyć i mamy! Mamy prowadzenie ze Szwajcarią na ich terenie już w osiemnastej minucie. No cóż, naprawdę bardzo dużo miejsca miał nasz prawy obrońca, który świetnie podłączył się do ataku. Lewa nóżka, boczna siatka, wewnętrzna, jeżeli mogę tak to określić. Mamy prowadzenie. Uwaga, tutaj trzeba troszeczkę bliżej podejść. Freuler do Zoma, Zom do Okafora! Nie dokręcił tego napastnik Szwajcarii. Zieliński, dobrze, Cash dostaje piłkę, ale też nie podał jej.
Uwaga na kontrę, Modziu tutaj walczy, ale Szwajcaria w napędzie, Zom, Zom, blisko Bednarek, ale ta piłka przechodzi, ależ oni się utrzymują. Okafor, jak on to zmieścił! Bramka do szatni dla reprezentacji Szwajcarii, jeden do jednego, świetna akcja gospodarzy tego spotkania. Kurczę, jak po sznureczku, nikt nie przeszkadzał za bardzo, spóźnieni nasi piłkarze, Grabara oszukany. Xherdan Shaqiri. Uwaga, uwaga, Szwajcaria w natarciu, za dużo mają tu miejsca, ależ to wyklepali dwa jeden. Niestety, pięćdziesiąta czwarta minuta, Ndoye zdobywa bramkę. Ależ teraz Szwajcaria się z nami pobawiła, no nasi, no niestety troszeczkę jak dzieci we mgle. Nie wiedzieli za bardzo, co się dzieje, no tutaj akurat większych pretensji do Kamila Grabary mieć nie możemy. No mamy jeszcze trochę czasu, żeby coś zrobić w tym meczu, ale no nie jest dobrze. Szymański, ależ tutaj wypatrzył Roberta Lewandowskiego, ale no chyba mu ten overall dosyć mocno w ostatnim czasie spadł, no bo jak wóz z węglem nasz kapitan się zachowywał. Tutaj musi Matty Cash powalczyć, tak jest, no i trzeba pójść tutaj z kontrą. Kozłowski, jesteś na świeżości, pójdź z tą akcją, Kozłowski. Kozłowski, no i teraz górna piłka do Milika, prawa noga gorsza, kurde, no może można było przyjąć. Kuba Kiwior, ale to jest złe rozegranie, zobaczmy, Shaqiri, Okafor, uwaga, na szczęście jest Bednarek, jest Kędziora, no i dziewięćdziesiąta minuta nam wybija, tutaj trzeba już pójść z tą akcją, nie można popełnić błędu. E, Kozłowski poczekał na Kamińskiego, Kamiński, czy będzie tapinek? Nie wierzę, nie wierzę, nie wierzę. Mogło być dwa do dwóch, gdyby było lepsze podanie, gdyby może Milik był lepiej ustawiony, no to rzutem na taśmę zremisowalibyśmy to spotkanie, no ale niestety, no mamy pierwszą porażkę e, w tej karierze reprezentacji Polski. Wiadomo, to jest tylko mecz towarzyski, no ale nie napawa optymizmem to, że grając cztery mecze towarzyskie, żadnego nie wygraliśmy. Trzy, wy- trzy zremisowaliśmy, jeden przegraliśmy. Muszę wyciągnąć odpowiednie wnioski przed meczem otwarcia Mistrzostw Świata, które już oczywiście jutro. Przechodzimy, kochani, do powołań na Mistrzostwa Świata i muszę zrezygnować z jednego środkowego obrońcy, prawdopodobnie na rzecz rezerwowego prawego obrońcy. I jak wiecie, no Skrzypczak mi nie podpasował. Myślałem nad Bielikiem, ale on awansował do siedemdziesięciu czterech, więc niech ma. No i z prawych obrońców mamy tutaj tylko Gumnego, więc niech on poleci. I teraz tak, Urbański w ogóle się według mnie nie spisał. Potrzebujemy rezerwowego lewego pomocnika. Ewentualnie myślę nad tym, żeby skoro gramy tylko na jednego napastnika, no to po co nam aż czterech napastników? Świderski dobrze się spisał.
Piątek nie za bardzo. Nie dostawał aż tak dużo szans, ale według mnie Świderski fajnie zagrał w tym jednym meczu, więc zasługuje na powołanie. No i teraz tak, czy Grosicki, taki last dance mu zrobimy, czy może przetestujemy Benedyczaka? Benedyczak jest szybki, no ma jakieś tam wykończenie. To też jest taki w sumie trochę bardziej napastnik, e, ale może za zasługi, chociaż mnie to bardzo irytuje często, e, że selekcjonerzy robią coś za zasługi, no ale Grosicki zawsze dawał serducho w reprezentacji. Więc zróbmy dla niego taki last dance. Być może się pojawi na Mistrzostwach Świata. Robię to kosztem e, Krzysztofa Piątka. Być może kontrowersyjna decyzja, ale to jest moja reprezentacja. Urbańskiemu nie ufam, ale może się przyda. Zobaczmy. E, czy to jest przemyślana decyzja na sto procent? Nie wiem. <laughs> Ale no, tak się prezentuje nasza lista reprezentantów Polski, którzy pojadą na Mundial w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. My, kochani, trafiliśmy do grupy J z Japonią, Kolumbią, z którą zagramy pierwszy mecz już jutro na kanale Rafciu Karierka, oraz Kostaryką, z którą mierzyliśmy się w tych meczach towarzyskich. No sądzę, że grupa jak najbardziej do tego, abyśmy na tych Mistrzostwach Świata nie zagrali tylko trzech spotkań, a co najmniej cztery. Resztę grup pokażę wam w następnym odcinku. Zatem jeżeli jesteście ciekawi, no to oczywiście wpadajcie jutro na kanał. piąta pięćdziesiąt osiem pojawia się film. Zatem dziękuję za uwagę, do zobaczenia, cześć i pa.